O, już boss znowu? Oż ty, oż ty, oż ty! Co to za wariat? Co to za wariat? Jak kosi! Jak kosi! <laughs> Dobra, sypie się, sypie się, czy jeszcze nie? Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Tails i dzisiaj mamy na setną, setną liczbę subskrybentów specjalny gameplay na warsztacie u Tailsa. Yy, mamy Sonic and Knuckles Newtrogic Panic. To już jest demo trzecie, czy nawet czwarte. Yy, już ta gra już i w tamtym roku była i podobno na Sage dwa tysiące dwudziesty ma jakaś nowsza wersja jeszcze wyjść. No, gra naprawdę, oglądałem ją tak na szybko, zapowiada się na świetnie, fajnie. Jak widzieliście, intro jest nawet fajne, z wykopem. <laughs> Więc żeby już wam tutaj nie przedłużać, pewnie chcecie wiedzieć więcej o tej grze. Jedziemy dalej. Eee... Możemy Knucklesem, możemy Soniciem. No oczywiście, że Soniciem. <laughs> Uuu, nawet cutscenki mam. <laughs> Dobry, ten latający Eggman. Dobra. Uuu, uu. Troszeczkę nazbieramy, bo ja tutaj od razu wam powiem, że to jest ostra jazda. Tutaj nie tylko muzyka jest ostra. <laughs> O.
Ach. Ogólnie chciałem naprawdę podziękować wam wszystkim za wspieranie jednak naszego kanału. Eee, może się ten kanał nasz nie rozwija tak szybko, jak, jakbym chciał, ale powiedzmy, że może chcę za szybko, więc no... Bardzo dziękuję za tą setną subskrypcję. Naprawdę wiem przynajmniej, że ta, że ta praca, którą tutaj robię, no komuś się przydaje, ktoś chce to oglądać. Dobra. Postaram się dla was coraz lepiej i coraz lepiej tutaj to wszystko robić. U, już boss? To grubo. O nie. Oż ty. O, uwaga, bo tu... Co jest? Nas, no je. Dawać mi tu ringi. Ach, jak lata. Dobra. Ja mam jednego ringa. Dobra, poczekajcie, trafić w niego nie mogę. Bo on z dwóch serii strzela. A. O. Czekajcie, muszę go wyczuć trochę. Bardzo podobały mi się takie naprawdę gry, które mają oryginalne pomysły. U. O, prosto na kolec. Dobra, mamy widać dalej etap. I co my tu mamy? Jest, no, i tak na, na dół zeszliśmy. Dobra. O! No dobra, te tarcze tam i ringi już odpuścimy może sobie. <laughs> No jeżeli to będzie akt, cały etap. O! Ale ta gadzina strzela dobrze.
Coś to będzie? Nie, nic tu nie ma. O dobra, idziemy w tą stronę. O! Co jest? O! Dobra. <laughs> O! Dobra, jest ostro. Na razie. Oż ty. To samo namierzające. Dobra, z opóźnieniem idzie. <laughs> Uuu, jesteśmy znowu na jednym ringu, no. Jak to możliwe? No. Daj mi tego ringa. Nie chcę. Dobra, jesteśmy na zero. Mam nadzieję, że nie będziemy tego powtarzać. I co? Dobra, nareszcie. No dobra. Myślałem, że coś muszę zrobić. <laughs> O, jest grubo. Jest, lecimy. No nie lawa. Wiecie co, jak ja gram w tą grę, to się czuję jak w Megamanie. <laughs> Nie, ale jeżeli chodzi o muzykę, to tutaj naprawdę jest mój ukłon. Może nie jest trochę ona taka sonikowa. <laughs> Sonikowa, jak to brzmi. Ale jest naprawdę taka niecodzienna w naszym uniwersum. Dobra, strzelają. O! O! Dobra, idziemy wyżej. No! Nie, nie! Dobra. Co jest? Atakują, <laughs> atakują, ała! Oż ty, oż ty, jaki nalot. Jaki nalot! Pomocy, co to za nalot jest dziki. <laughs> O!
Te kolce są tak zrobione. O, już boss znowu? Oż ty, oż ty, oż ty. Co to za wariat? Co to za wariat? Jak kosi. Jak kosi. <laughs> Dobra, sypie się, sypie się, czy jeszcze nie? Ludzie, jak ten robot tam się te... No. Dobra. Jest mocno, jest mocno. Ta. Właśnie zostałem zjechany. <laughs> No. No co jest, no ten bot jakoś tak leci, że mnie zbije od razu. Dobra, jedziemy, jedziemy, tylko... Uwaga, uwaga, bo oni lecą tu. Ale was tu jest. No Eggman, tym razem to się naprawdę postarałeś, żeby to wszystko wyglądało jak trzeba. Lecą. Oż ty. Ty wy wiecie co? Przegrałem. <laughs> Po prostu przegrałem. <laughs> Nie, no serio. No nie. No, rozbujaj mi się tam. O nie, dobra. Dajesz, dajesz, dajesz. Shield się przyda. Dobra, nalot robią na nas. Uuu. Dobra, dobrze idzie. A.
Tu. Biegnij, biegnij. Kolce mi się nie podobają i to nawet grubo. Nie, w tej grze nie wolno się spieszyć. <laughs> Jak się piesz, spieszysz, to giniesz. O, dobra, miało to być bonusowe, ale znowu bonusa nie ma. <laughs> O dobra, idzie ten wariat. Jedzie! Jedzie na całości gość. Dobra, sypie się, sypie się. Dobra, jedziemy dalej. Ach. I znowu to samo. Dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Nie zatrzymujemy się. Dobra, trzeba patrzeć, bo my jedziemy do góry. I na te naloty tu trzeba uważać. Lecą? Dobra, na razie się nie wracają. To jest dobrze. <laughs> Weźmiemy tarczę, bo nam się przyda. Bo jak tu na nas nalot zrobią, to to będzie problem. A czym wyżej też będziemy, tym lepiej. Zobaczcie, cała Egg Armada. Dobra, lecą. Ale... No. Ale cisną. Dobra, wiać stąd. Gdzie ja idę, gdzie ja idę? Mm, znowu tu lecą. Oni za dobrze ten nalot robią. Dobra, jesteśmy tu. Gdzie teraz jesteśmy? O. Oż ty, jaka duża gadzina. Uuu.
Ole wymiata. Uhuhuhuhu. Ole rąbie. Uwaga. Dobra. Ale wymiata. Ty wy wiecie co? Ty wy wiecie co? Zaraz będziemy martwi. No nie, znowu. Powiem tak. Jesteśmy martwi. <laughs> Dobra, ten etap jest... Chodź ty tu ląduj. Dobra, uwaga, bo to samo namierzające dziadostwo. Chyba być już czas. Strzela. I to ma dziadostwo dobrego cela. O. A. Jak to daje. To coraz częściej wymiata. O, o. Leżysz czy jeszcze? Eee. No dobra. Okej, spoko. <laughs> O nie, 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 zostaw mnie, zostaw ty mnie w spokoju. Eee. Dobra, okej. Okay. Tym gra się właśnie skończyła. <laughs> Nawet bardzo ciekawa produkcja. Czekam na więcej. Naprawdę gra jest z rozmachem i o, Niby dwa ak-, dwa akty? Nie, dwa zony i się spociłem. <laughs> Powiem wam, że się spociłem. Mam nadzieję, że ten gameplay, który był, był warty stu subskrypcji, które mi daliście. Dzięki wam wszystkim za wszystko. Za, za te całe, za te całe wsparcie. Bez was jednak no, nie miałbym siły aż tak pracować. Mm, i aż tak się, no, no powiedzmy, troszeczkę męczyć, bo dzisiaj jest bardzo gorąco. <laughs> Dzisiaj jest bardzo gorąco, jestem cały spocony, a tym bardziej, że jak jeszcze gra była i etap był gorący, no dużo to jednak zmienia. <laughs> Dużo to jednak zmienia. Mam nadzieję, że gra się podobała. Bardzo polecam. Zagrajcie sobie sami. Ja grałem na padzie. Super się grało. Mam nadzieję, że na Sage'u dwa tysiące dwudziestego dadzą coś więcej. Bardzo chętnie zagram i bardzo chętnie jeszcze raz dla was tego gameplaya zrobię. Jeżeli jakieś nowe etapy się pojawią. Yy, subskrybujcie, lajkujcie, wpadajcie na naszego Discorda, komentujcie, łapka w górę. I cóż, i cześć!